2 sierpnia miało miejsce otwarcie ciekawego miejsca dla wszystkich miłośników muzyki, w szczególności tej puszczanej z winyla. W pawilonie A na Nowym Rynku w Chorzowie powstała Galeria Sztuki Muzycznej i Obrazu.
Ważny dzień na kulturalno-aktywizacyjnej mapie Chorzowa, gdyż otwieramy w rynku takie miejsce, w którym mają się łączyć różne pokolenia. Mamy przeżywać różne rzeczy, a przede wszystkim łączyć historię ze współczesnością, pokazywać, że to, co było kiedyś, może nas przenieść pięknie we współczesne czasy. Chcemy słuchać tutaj dobrej muzyki, dobrych koncertów, chcemy pokazać fantastyczny, zabytkowy sprzęt grający, wysłuchać lekcji o tym, jak to było kiedyś i jak to, co było kiedyś, wykorzystujemy we współczesnej technice. Będzie to miejsce, gdzie zaprosimy szkołę, ale gdzie zaprosimy też młodych ludzi, gdzie zaprosimy seniorów, gdzie zaprosimy dzieci. Chodzi o to, żeby zetknąć się z tym, z czym Chorzów się chyba wszystkim kojarzy, czyli z naprawdę wysoką kulturą, z takim miejscem, które zna swoją tożsamość, miejsce, które wie, czego chce i jak się chce promować.
Chcemy w tej przestrzeni, o ile uda nam się to realizować, mamy nadzieję, że tak, ponieważ mamy mnóstwo pomysłów, realizować programy, które będą zbliżać do siebie ludzi. Chcielibyśmy, żeby to miejsce po prostu wrosło w Chorzów i żeby ludzie mówili, jest takie miejsce w Chorzowie, w którym nie tylko miło spędzę czas, ale czegoś się jeszcze nauczę.
Tutaj jakby tym obrazem będzie muzyka i dźwięk, może trochę filmu. Chodziło o to, żeby niesztampowo podejść też do tej przestrzeni rynku tak naprawdę, żeby pokazać w rynku te miejsca, takie rzeczy, które są w Chorzowie ważne, które są wartościowe. I tutaj mamy nadzieję, że takie to miejsce będzie i panowie wymyślili właśnie taką galerię, która się kompletnie nie kojarzy rzeczywiście z klasyczną galerią, ale właśnie o to chodzi, żeby przełamywać stereotypy, żeby wspólnie z mieszkańcami uczyć się nowych rzeczy i żeby być dumnym z Chorzowa, bo mamy się czym wyróżniać, mamy rzeczy, których nie ma w innych miastach, ale mamy przede wszystkim taką przestrzeń, gdzie spotykają się fantastyczni ludzie, którzy są wizjonerami, którzy wiedzą, jakie są trendy, ale także potrafią docenić przeszłość. To się tutaj pięknie łączy i mam nadzieję, że będzie tak dalej.
Pomysł był taki, żeby to była galeria sztuki, takiej użytkowej bardziej, tak, sztuki użytkowej i wydaje nam się, że udało się to osiągnąć, ale to jest dopiero początek i chcemy na bazie tego zapełnić to treścią, tak jak wcześniej powiedziałem, spotkaniami, różnego rodzaju wydarzeniami, imprezami, bo to jest doskonała baza do tego, żeby pokazywać, jeszcze raz to powtórzę, jak wynalazki tego typu technologiczne audio zmieniały oblicze naszej rzeczywistości. My sobie czasami z tego w ogóle nie zdajemy sprawy.
Wszelkie informacje na temat nadchodzących wydarzeń w Galerii Pawilon A znaleźć można na stronie miasta www.chorzow.eu oraz na profilu Galeria Sztuki Muzycznej i Obrazu na Facebooku.